Izolacja to jeden z najlepszych tytułów z popularnym obcym w roli głównej. Nie wszystkie elementy są co prawda zrealizowane idealnie, ale wykreowany przez twórców świat sprawia, że mamy do czynienia z produkcją naprawdę fascynującą. Akcja rozgrywa się po wydarzeniach z Obcego. Wcielamy się w Amandę Ripley, córkę bohaterki filmu. Wraz z grupą współpracowników z korporacji Weyland-Yutani wyrusza ona pełna nadziei do stacji kosmicznej Sewastopol, gdzie trafiła czarna skrzynka statku Nostromo. Prosta z pozoru misja szybko zamienia się jednak w koszmar. Na Sewastopol trafiły nie tylko cenne informacje, ale też pewien śmiertelnie niebezpieczny kosmita. Po krótkim wprowadzeniu przejmujemy kontrolę nad bohaterką w dosyć nieciekawej sytuacji. Akcję obserwujemy z perspektywy pierwszej osoby, co pomaga wczuć się w położenie Ripley. Sewastopol nie jest zupełnie wyludniony. Od czasu do czasu spotykamy postacie poboczne i poprzez wzajemną pomoc posuwamy historię do przodu. Jako inżynier Amanda często podejmuje się zadań polegających na naprawie jakichś systemów czy kalibracji urządzeń. Stacja przypomina trochę mały postapokaliptyczny świat. Sprawcą zamieszania jest oczywiście obcy, ale sytuację pogorszyły jeszcze androidy, które odmówiły posłuszeństwa. Ksenomorfa spotykamy po raz pierwszy dopiero po godzinie rozgrywki. Trochę szkoda, że twórcy postanowili przedstawić go w reżyserowanej scence, na szczęście jest ona krótka. Kreatura jest okropna, a jej model i animacje starannie dopracowane. Rozgrywka obraca się wokół wykonywania różnych czynności na Sewastopolu przy jednoczesnym unikaniu bestii. To nie zabawa, jedna zła decyzja często decyduje o naszej śmierci. Obcy jest prawdziwą maszyną do zabijania. Jeżeli zostaniemy wykryci, to zazwyczaj giniemy. Stwora w ogóle nie możemy zabić, a co najwyżej na chwilę przegonić, o ile mamy odpowiednie narzędzia. Najciekawszym elementem interakcji z kosmitą jest jego zachowanie. Nie patroluje on z góry ustalonych ścieżek, a spotkania z nim są oskryptowane tylko 3 lub 4 razy w trakcie całej, zajmującej około 17 godzin przygody. Stwór jest nieprzewidywalny, jakby tego było mało, może bardzo szybko przemieszczać się, używając szybów wentylacyjnych. Naszą bronią jest spryt i umiejętność planowania. Ucieczka to ostateczność. Obcy niemal zawsze dogania nas w mgnieniu oka, by z bliska zaprezentować uzębienie. Musimy chować się w szafkach czy pod biurkami i po prostu czekać. Szczęśliwie dosyć szybko wchodzimy w posiadanie wykrywacza ruchu, który ułatwia zadanie. Korzystamy również z mapy, kolejne pomieszczenia są do niej dorysowywane, gdy je odwiedzamy albo kiedy znajdziemy schemat układu korytarzy. Korzystając z dostępnych środków musimy planować każdy krok i ewentualne przystanki. Izolacja nie jest grą dla niecierpliwych.
Z biegiem czasu zdobywamy gadżety, które pomagają w eksploracji. Najprzydatniejszy okazuje się przyciągający uwagę wroga do konkretnego miejsca hałaśnik. Różne przedmioty, np. miny czy koktajle Mołotowa, konstruujemy korzystając z części, które znajdujemy podczas przygody. Obcy jest straszny nawet po kilku godzinach gry, chociaż z biegiem czasu staje się nieco mniej przerażający. Nieustannie niepokoi jednak sam fakt jego obecności. Projektantom udało się stworzyć niesamowitą atmosferę grozy i nieprzemijającego zagrożenia. By urozmaicić mroczną przygodę, deweloperzy zdecydowali się na wprowadzenie dodatkowych przeciwników. To przede wszystkim androidy, przestarzałe modele wyglądające jak manekiny. Co jakiś czas trafiamy także na małe grupy ocalałych, którzy nie są zbyt przyjaźnie nastawieni do bohaterki. Możemy ich wyminąć lub zlikwidować. Obcy Izolacja nie jest produkcją doskonałą. Doświadczenie nieco zbyt często okazuje się lekko irytujące. Może się zdarzyć, że utkniemy w jednym miejscu nawet na pół godziny, ginąc wielokrotnie, bo traf chce akurat, że obcy jest za każdym razem zbyt blisko i nie mamy pola do manewru. Rozczarowaniem okazuje się także fabuła. Postacie poboczne nie są szczególnie interesujące i nie czujemy z nimi żadnej więzi. Szkoda, że nie wykorzystano w pełni potencjału bohaterki i sytuacji, w jakiej się znalazła. Nie spodobało mi się także wykonanie sceny finałowej, która okazuje się prostym quick time eventem. Dyskusyjny jest również system zapisywania stanu rozgrywki. Postępy możemy bowiem zarejestrować tylko przy specjalnych maszynach, co powoduje czasem, że musimy powtarzać kilkunastominutowe fragmenty gry. Tempo jest przez większość kampanii zrównoważone i odpowiednio przemyślane, ale końcowe godziny wydają się nieco nierówne, powodując nawet wrażenie, że całość lekko się dłuży. Nie jest to jednak boleśnie odczuwalne. Wszelkie niedoróbki łatwo jednak izolacji wybaczyć, przede wszystkim ze względu na niesamowitą oprawę. Tak dobrze wykreowanego świata gry, zarówno jeżeli chodzi o styl, jak też wykonanie techniczne, dawno już nie widziałem. Ogromną rolę odgrywa także udźwiękowienie. Niezwykle dobrze brzmi sam obcy. Muzyka nie jest zbyt nachalna, często w ogóle jej nie słychać, natomiast w odpowiednich momentach sprawia, że serce szybciej nam bije, a poziom adrenaliny rośnie. Mimo drobnych niedociągnięć, Izolacja to świetne, niepokojące doświadczenie i udany debiut Creative Assembly poza polem strategii. Jeżeli chcecie poczuć się jak w filmie z obcym, lepszej okazji nie znajdziecie.